Uwaga! Nieproszeni goście na dachu. Droga się zaraz skończy.
Widzę, że cichaczem to wy jednak nie potraficie.
Jazda!
Byłem pewien, że koniec wojny oznacza, że przestaniemy tracić naszych braci. Myliłem się. Nie mogę od tak się poddać, szczególnie gdy Imperium próbuje dorwać tę małą.
Zamknąć ją w jej celi.
Omega czeka na nas już o wiele za długo. Nasza misja jeszcze się nie skończyła.
W tym momencie nie ma sprawy o większej wadze dla przyszłości Imperium. Cokolwiek będzie potrzebne, żeby osiągnąć ten cel, dostanie pan to.
Oni nadchodzą. Po was wszystkich.
To będzie zwyczajny spacerek.
Na ziemię, szybko!
Kiepsko nam idzie słuchanie rozkazu.
Nie planowałam was zabijać, ale sprawiacie, że ta opcja staje się kusząca.